Siema, witam was bardzo serdecznie na odcinku z Brawl.stars, a w tym odcinku pogadamy sobie o nowym wyzwaniu UNO i nowym evencie w Brawl.stars UNO. I co? Zostawcie łapeczkę do góry pod tym filmikiem, zasubskrybujcie kanał z dzwonkiem po więcej odcinków i co? Przechodzimy do odcinka. Najpierw chciałem wam powiedzieć, że, bo jak widzicie, mi tego skina udało się zdobyć, bo mi tego skina się akurat udało zdobyć, więc co? Więc ja się z tego bardzo i to bardzo cieszę z tego, bo jak ja tego, bo ten skin jest tak mega, mega, mega ładny, mega ładny i widzowie, ten skin ma strasznie i to strasznie ładne ataki, mega i to mega ładne te ataki ma, więc i widzowie, teraz wam powiem, jaką postać wziąć na te tryby. I co? No i no dobra, no ale jak wiecie, właśnie weszedł nowy event UNO i co? No i zanim to jeszcze to, że chciałem was zaprosić do mojego klubu Pieski Adamka, zapraszam wszystkich. Przepiszcie sobie znacznik klubu, bo tutaj ma taką nazwę, co może wam nie wyskoczyć ta nazwa, więc teraz wam na ekranie wyświetlam ten właśnie znacznik klubu. Przepiszcie sobie i wbijajcie od 40 tysięcy pucharków, wbijajcie. Więc co? Najpierw to sobie chyba przejdziemy do nowego trybu, jakim jest UNO. I co? Taka mapa właśnie widać, ok. Ja właśnie w ten tryb grałem już na tym nowym wyzwaniu. No i dobra. No okej, i teraz jeszcze wam pokażę, jakie są ikony. Jak widzicie, takie są ikony. Ja wam wszystko to pokażę, czekajcie. Już wam to pokazuję, patrzcie. Na przykład mam tutaj taką emotkę, tutaj taką, jeszcze taką tutaj pokazuję łapeczkę w górę i łapeczkę w dół, tak jak w tej grze UNO. No pamięta, chyba większość was znacie tą grę, to UNO, te karty UNO. Dobra, i czy jeszcze miałeś jakąś emotkę? Chyba już nie. Tak, już chyba nie było żadnej emotki. No dobra, to chyba było na... Okej. To teraz przejdziemy sobie do tego, jakie postacie wziąć na ten tryb. No ale widzicie, ja tu mam 3, 4, 3, 6 biletów kupionych, bo ja tam wydałem raz 9 gemów, bo tam za pierwszym razem 4 gierki przegrałem, ale jak widzicie, ja tu wszystko wygrałem. No i dobra, pierwsze mamy tutaj ikonkę gracza, którą już mam. Dalej spray UNO z kartami UNO, dobra. No i tutaj mamy emotkę z tak, tą, co wam pokazywałem. No i na końcu mamy skina do Chestera, czyli Chester UNO. Okej, więc jakie postacie wam polecam tutaj grać? Widzowie, ja na tej pierwszej mapie grałem właśnie Meg. Widzowie, polecam wam tutaj grać Meg, bo naprawdę mega dobrze się grało tutaj Meg, bardzo wam polecam. I widzowie, uwaga! Pod żadnym pozorem nie grajcie z randomami, tylko wejdźcie w znajomych tutaj, no jak zapraszacie drużynę, idziecie sobie na dół i kliknijcie tutaj na dole szukaj gracza, szukaj gracza, bo tak to będziecie mieli zwykłego gracza, a tak jak sobie po prostu odpalicie giereczkę, to po prostu to będziecie mieli randomów, czyli randomów, a z randomami to wiecie, że jest różnie. Randomy są mega słabe i przez to możecie przegrać te wszystkie właśnie bileciki. Okej, no to no i na tej druga mapa tak samo Meg, tak samo będzie dobra też Meg, bo tutaj tak szczerze, ja praktycznie na tych wszystkich mapach grałem Meg. Naprawdę Meg naprawdę dobrze oddaje, ale innych postaci nie znam, raczej czekajcie. Ale na tym trybie, na tym trzecim, czy tam drugim, choć czekajcie, polecam wam wziąć Meg, uwaga, lub Rico, a może i nawet Lumi. Lumi też może być tutaj dobra. I co? No i takie trzy postacie wam polecam wziąć i wygrać ten właśnie to wszystko. I co? Dobra, tutaj jeszcze. No i pamiętajcie, weźcie sobie tą opcję szukaj gracza, bo jak będziecie grać z randomami, to raczej to przegracie. Więc co? Widzimy się i co? To już było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. I uwaga, zasubskrybujcie kanał z dzwonkiem i zapraszam do klanu, kto chce, niech wbija, zapraszam. A wy i widzimy się w kolejnym. Narka!